Turnus to jest intensywny, pięciodniowy czas współpracy specjalisty z dzieckiem i z rodzicem.
To przede wszystkim czas pracy zorganizowanej w wyjątkowo rodzinnej, radosnej atmosferze.
Turnus dla mnie osobiście to jest taka perełka, gdzie rodzic trochę może poczuć się jak dziecko, a dziecko trochę jak osoba dorosła.
Myślę, że turnus to kawał takiej świetnej, fajnej roboty dla rodziców i dla dziecka.
Pracujemy indywidualnie z każdą rodziną. Każda rodzina jest inna, więc i cele, jakie dobieramy, są dopasowane indywidualnie na konsultacji rozpoczynającej turnus.
Turnus przede wszystkim obejmuje pracę indywidualną z dzieckiem i terapeutą, ale bardzo ważną rolę spełnia również rodzic, ponieważ te umiejętności, które dziecko nabywa podczas turnusu, może odzwierciedlić z rodzicem w domu.
Praca z dzieckiem, gdzie my, terapeuci, możemy zobaczyć możliwości dziecka i dostosować cele do potrzeb całej rodziny.
Turnus obejmuje pracę zarówno z dzieckiem, jak i z rodzicem. Uwaga jest poświęcona przez 4 godziny dla dziecka. Jeżeli jest potrzeba, to podczas turnusu wyodrębniamy odpowiednią ilość czasu po to, żeby poświęcić codziennie rodzicowi przynajmniej około pół godzinki, żeby omówić to, co udało nam się zdziałać i to, jakie rodzina ma zadania domowe.
Turnus obejmuje dwie konsultacje. Pierwszą konsultację rozpoczynającą turnus, na której ustalamy cele, przyglądamy się, w jaki sposób je będziemy realizować. To są takie indywidualne konsultacje specjalisty z rodzicem. Kolejna konsultacja odbywa się na końcu turnusu i na niej podsumowujemy to, co się nam udało zrobić, celebrujemy wszystkie osiągnięcia i zastanawiamy się nad tym, jak dalej realizować zalecenia.
Jednym słowem ująć można w ten sposób, że jest to na pewno fantastyczna przygoda dla dziecka i jego rodziny.
Turnus może być pomocą do konsultacji, które i tak się odbywają. Turnus jest o tyle fajny, że pomaga rozbudować to, co mamy na konsultacjach i to, co podczas konsultacji omawiamy.
Zdecydowanie nie, chyba że jest to taka jednorazowa przygoda.
Turnus daje takiego powera, podbudowuje rodzica. Natomiast regularne konsultacje są bardzo potrzebne, ponieważ zmieniamy schematy nie tylko dziecka, ale również rodzica. I tak naprawdę rodzic zmienia swoje codzienne często zachowania, codzienne życie i potrzebuje wtedy wsparcia, żeby miał taką osobę, która zgodnie z jego potrzebami, jakby za tymi potrzebami pójdzie.
Regularnych konsultacji na pewno turnus nie zastąpi, ponieważ są one niezbędne, żeby móc cały czas trwać w procesie terapeutycznym i kontynuować ten proces.
To trudne też pytanie, trudno to określić w kilku zdaniach. Myślę, że najważniejsze jest to, że dziecko i rodzic ma możliwość zobaczenia swoich takich faktycznych umiejętności. Może spojrzeć na te trudności jedzeniowe z innej takiej perspektywy i zobaczyć, że jest w stanie realizować cele zgodne z możliwościami.
Po pierwsze dlatego, że pokazuje w praktyce, jak możemy wykorzystać wiedzę, którą zyskujemy na konsultacjach i na warsztatach. Bardzo ważne jest też to, że dziecko zbiera doświadczenia, które są mu potrzebne, żeby nauczyć się jeść.
Przez te 5 dni dzieje się magia. I tak zarówno jak między terapeutą a dzieckiem buduje się fajna relacja, tak samo fajna relacja buduje się między terapeutą a rodzicem.
Bardzo pomocne jest to, że codziennie rodzic rozmawia z terapeutą, ma udzielane na bieżąco wszelkiego rodzaju wskazówki do dalszej pracy.
Turnus dla mnie jest wyjątkowy, dlatego że za każdym razem, kiedy rozpoczynam współpracę z nową rodziną, a mam co tydzień nową rodzinę, czasami te rodziny się powtarzają i to jest cudowne. Jest to za każdym razem nowa przygoda, nowe odkrycie, nowe doświadczenia, także dla mnie jako dla terapeuty.
Turnus wygląda, jeżeli chodzi o schemat może tak samo, natomiast absolutnie nie można porównać, nie można powiedzieć, że wygląda tak samo, ponieważ zależy to od tego, jakie możliwości ma dziecko, jakie możliwości ma rodzic. Często ustalone cele na początku turnusu są weryfikowane podczas pracy z dzieckiem.
Każdy turnus tak naprawdę jest indywidualny. Mamy podejście indywidualne do każdego dziecka, do każdego rodzica. Nie ma dwóch takich samych ludzi, nie ma dwóch takich samych turnusów.
Nie, każda historia jest inna, każdy człowiek potrzebuje czegoś innego.
Każda rodzina jest inna, więc i każdy turnus jest inny, cele są dobierane indywidualnie, więc nie można mówić tutaj o regule kopiuj wklej.
Ale mogłabym przebieg turnusu porównać do takiej spirali, która pokazuje, że na każdym turnusie my obracamy się wokół tych samych tematów, wokół podobnych zabaw jedzeniowych, natomiast każda zabawa może służyć innemu celowi. Na początku zabawy mają cel, żeby dziecko oswoiło się z jedzeniem, poczuło się kompetentne i bezpieczne w towarzystwie jedzenia. A później te same zabawy mogą służyć celowi, żeby dziecko poczuło własne granice, nauczyło się odmawiać albo umiało dostrzegać sygnały płynące z ciała.
<laughs> Nie musi, aczkolwiek mamy wspólne posiłki, które są dostosowane do możliwości dziecka, więc dziecko też ma swoje produkty jedzeniowe. My też dbamy o to, żeby dziecko mogło oswajać się i poznawać produkty podczas właśnie tych wspólnych bufetowych posiłków.
My mamy tutaj też taką zasadę odpowiedzialności i ja decyduję, że w tym momencie ten posiłek następuje, a dziecko decyduje, czy z niego skorzysta. Nic na siłę. Każdy ma prawo wyboru.
Bardzo często dziecko zaskakuje nas właśnie tym, że pomimo tego, że nie musi jeść, nie jest to jego jakimś obowiązkiem, chętnie te posiłki spożywa.
Na każdym turnusie są posiłki, ale nigdy nie zmuszamy dziecka do jedzenia.
U mnie na drzwiach jest napisane jasno i wyraźnie, że jest zakaz jedzenia innych produktów niż te, które sobie dziecko przyniesie.
Turnusy są bezpieczne chociażby ze względu na to, że to jest indywidualna praca z terapeutą i dzieckiem. Mamy środki odkażające, których używamy do odkażania sprzętów, na których pracujemy. Mamy również, jako terapeuci zabezpieczamy się w przyłbice i maseczki. Tak samo rodzic, tak samo dziecko. Jeżeli jest indywidualna praca z dzieckiem, wiadomo, kiedy mamy wspólny posiłek, nie możemy zastawić sobie twarzy, natomiast utrzymujemy odpowiedni dystans.
Przed przyjechaniem na turnus polecam, żeby rodzic przygotował dziecko na fajną zabawę, na dużo szaleństw.
Myślę, że rodzic powinien wyjaśnić dziecku, jaki jest cel turnusu, powiedzieć to, co faktycznie dziecko będzie robić na tym turnusie, czyli oswajać, budować nowe umiejętności, uczyć się nowych rzeczy i czuć się bezpiecznie.
Powiedzieć, gdzie jedzie, po co jedzie, na pewno zapoznać może wcześniej ze zdjęciem terapeuty, z którym będzie pracowało dziecko.
Dużym ułatwieniem dla nas jest, jeżeli dostajemy dokumenty od rodziców w odpowiednim czasie. Czyli chodzi mi przede wszystkim o ankietę oraz menu dziecka. Jeśli dostaniemy to mniej więcej tydzień przed rozpoczęciem turnusu, wtedy terapeuta może się w pełni przygotować do rozpoczęcia takich zajęć indywidualnych z dzieckiem i z rodziną. Chodzi nam o to, że na podstawie ankiety oraz menu wiemy, co dziecko lubi, jakie lubi zabawy, piosenki jego ulubione znamy. Również też możemy się przygotować pod kątem zakupów na turnus. I dlatego to jest dla nas tak bardzo ważne, żeby mieć te dokumenty odpowiednio wcześniej przysłane.